Kiedy zostanie wyemitowany świąteczny odcinek programu? Informacja o odcinku specjalnym pojawiła się na oficjalnym profilu programu na Facebooku. Ponowne spotkanie z bohaterami programu odbędzie się w niedzielę 26 grudnia o godzinie 21:15 w TVP1. Tęsknicie. Bo my bardzo. Na szczęście już 26 grudnia o 21:15 widzimy się w świątecznym odcinku Rolnik szuka żony TVP. Po raz kolejny Marta Manowska z kamerą odwiedzi domy rolniczych par, Małgorzatę i Pawła, Seweryna i jego narzeczoną Magdę, Bogusię z mężem Krzysztofem, Martę i Pawła, Kamila i Asię i Agnieszkę i Roberta. W drugi dzień świąt Bożego Narodzenia widzowie będą mieli również okazję zobaczyć relację ze ślubu Bogusi i Krzysztofa. Jak zapowiedzieli twórcy programu, w odcinku specjalnym nie zabraknie niesamowitej atmosfery i świątecznej magii. Weźmiemy udział w świątecznych przygotowaniach, poznamy ich świąteczne zwyczaje, dowiemy się też, jak wygląda ich życie po rolniku i co z programu wspominają najbardziej. I choć w naszym programie nie ma żadnych nagród pieniężnych, to nie można powiedzieć, żeby nic nie wygrali. Nie zabraknie też choinki, prezentów, świątecznych potraw, szczęścia, radości i świątecznych życzeń, czytamy na Facebooku. Ogłoszono już nabór do 9. edycji programu. Tymczasem na początku stycznia na antenę TVP powróci czwarty sezon programu Sanatorium Miłości.